Woli pan FC Barcelonę czy Real Madryt?
To jest zasadnicze pytanie, które często się powtarza. Tak, Barcelonę jednak raczej, przepraszam. Muszę powiedzieć, że po reakcjach, które mam zawsze po odpowiedzi na to pytanie, zastanawiam się, czy w Polsce jest choć jeden fan Realu. Na razie, o, jest jeden, no to już dobrze, to poznałem, bo drugi jest, brawo, jest, nawet więcej, proszę bardzo, bo wszyscy na tę Barcelonę i wszyscy na tę Barcelonę.
To tak jak orzeł, któremu na imię Rzeczpospolita. Nigdy nie przestanie być dumny ze swych orląt.
Prezes Jarosław Kaczyński jest osobą, która wskazała kolejnych trzech prezydentów, tak? Bo Lech Kaczyński, Andrzej Duda, Karol Nawrocki to wszystko były decyzje polityczne Jarosława Kaczyńskiego.
Ale nie geniuszem, tak?
W związku z tym jest wybitnym politykiem.
Ale nie jest geniuszem.
Można określić wybitnego polityka jako geniusza politycznego. Pewnie można użyć takiego określenia.
Czy to się da może z komputera i ja będę mówiła dalej? Bo to chyba będzie prościej. Nim coś się za... Zawsze tak jest, że działa, póki się nie zacznie przedstawiać większej grupie ludzi i wtedy przestaje działać. To jest coś z tym? No nie wiem. O! No. Jest to jakaś zmiana.
Czy PiS dopuszcza koalicję rządową z partią pana Grzegorza Brauna po następnych wyborach parlamentarnych? No to jest bardzo ciekawe i zasadne pytanie.
Bo z danych wynika, że Konfederacja Korony Polskie może wejść.
Prawo... Tak, to prawda. Zresztą no to jest też spuścizna rządów Tuska, który, tak powiem, zapracował na to, żeby tak się stało. My przede wszystkim mamy...
Tusk wypromował Brauna?
No oczywiście, że tak. No, panie redaktorze, no, taką polityką, jaką prowadzi Tusk, musi promować tych, którzy są bardzo radykalni.
Ruszamy z szeroko zakrojoną akcją informacyjną, żeby dotrzeć do ludzi z tym, co już zostało zrobione. I częścią tej akcji jest spot, który dzisiaj wchodzi w media społecznościowe.
Spot jest, złośliwość rzeczy martwych i sprzęt, który odmówił posłuszeństwa.
A chcieliśmy Państwu pokazać. No, wygląda na to, że będziecie musieli Państwo zaraz zajrzeć do mediów społecznościowych i do telewizji, dlatego że spot dzisiaj rusza. I co, nie ma szans.
Zepsuł się komputer? A czy ten komputer jest z KPO? Mam nadzieję, że nie.
Ilość naszych obywateli, wbrew naszym solennym, wielokrotnym rekomendacjom, żeby tam nie podróżować. I ta ilość nam wzrosła. Jeszcze 48 godzin temu było 60 parę osób, dzisiaj jest ponad 300.
Ale pan wie już dokładnie. Ale jak to się mogło stać?
No ludzie, to nie jest do końca odpowiedzialne. Jak my błagamy, nie jedźcie gdzieś, a ludzie i tak jadą. No to jest tak jak TOPR mówi, nie idźcie w góry, bo grozi lawina. To się nie idzie.
Nigdy nie daj sobie wmówić, że chłopaki nie płaczą. Chłopaki mają takie samo prawo do łez jak każdy inny. Jak ci ktoś będzie mówił, że ty jesteś facet, ty się nie masz, to nie masz płakać, to nie masz to ma jakiś problem. Ma problem ze swoimi własnymi emocjami. Wiesz, ilu facetów dzisiaj, którym wmówiono, nie masz się co mazać, bo to baba się maże. Później ma problemy, dlatego że nie umie normalnie funkcjonować, więc takich gości, takich twardzieli, co mają, wiesz, sterydy zamiast mózgu, którzy będą przychodzili i ci mówili, chłopaki nie płaczą, spuszczaj od razu na drzewo.
Przypomniał mi się wielki polski artysta Zbigniew Wodecki. Znakomity, absolutnie wybitna postać. I on taką piosenkę zaśpiewał Opowiadaj. I Donald Tusk, jak tak słucham tego, co on mówił państwa, to się wpisuje w tekst, jedno zdanie. Opowiadaj, nikt nie opowiada tak jak ty, choć bajeczki te na pamięć znam, jakże wszystko to cudownie brzmi.
Trochę mnie ta muzyczna refleksja zainspirowała, bo słuchając panów i słuchając premiera Tuska, to mnie się inny utwór, może z bliższej mi estetyki przypomniał. To bodaj zespół T-Love i Muniek Staszczyk śpiewał kiedyś jest super, jest super, więc o co ci chodzi? I to jest trochę tak, wy w ogóle nie zauważyliście, dlaczego przegraliście ostatnie wybory.
Pan minister Wójcik powołuje się tutaj na Wodeckiego i cytuje słowa Wodeckiego. Naprawdę z całym szacunkiem, pan minister z Kancelarii Prezydenta powołuje się na zespół T-Love, ale to zdaje się liderowi zespołu Disco Polo, żeście wręczali taką narodowe nagrody i odznaczenia. To wasze środowisko.
Chodzi o Zenka?
Wracam do rzeczy.
Zenek w pierwszej części was popierał, ale potem się zmienił to wszystko.
Niech pan wytrzyma. Panie pośle, widzieliśmy pana na scenie, śpiewał pan Krawczyka, teraz będzie śpiewał pan Wodeckiego.
Tak, ale Zenek nas poparł.
Ale pudło teraz, panie pośle, bo akurat
Mogę? Mogę?
Było, jeśli
Zenek zmienił przecież.
Nie no, panie redaktorze.
chodzi o Zenka Martyniuka, było zdjęcie Rafała Trzaskowskiego z Zenkiem Martyniukiem na
czas pokazał.
Chłopaki nie wytrzymują.
Czas pokazał.
początku kampanii. Chłopaki nie płaczą, ale też nie przeszkadzają.
Chłopaki nie...
Tydzień bez ataku ze strony PiSu powoduje, że zaczynam się niepokoić. 2 tygodnie robię rachunek sumienia, czy coś mi przypadkiem poszło nie tak. A jakby 3 tygodnie było bez ataku pisowców, to bym zaczął poważnie myśleć o rezygnacji z polityki. Na szczęście czy nieszczęście, w ciągu ostatnich kilku dobrych lat takich 3 tygodni nie było.
Wszyscy mówią o czym? O tym, że jakiś nieodpowiedzialny gościu podeptał wystawę. To jest to, co wszystkich interesuje. W związku z tym pomyślałam sobie dość. Wzięłam tę tablicę pod pachę, wyniosłam z ministerstwa, przyniosłam tutaj, postawiłam, żeby państwu pokazać, jak wygląda prawdziwe budowanie, jak wyglądają te rzeczy, które się nie klikają, które są nudne, a od których naprawdę przez ostatnie 1,5 roku zmieniła się Polska w sposób niesamowity. Do ręki mikrofon, to tutaj niosę. A, wszystko jest na stronie www. O, mogę to oddać? Już. www.kpo.gov.pl. Tam są mapy, tam jest pełna informacja o każdym żłobku, który w okolicy każdego polskiego obywatelki, obywatela powstaje. O drodze, o każdej innej inwestycji. Wszystko jest na mapach na tej stronie.
Co do przodu, to źródło to nie jest TikTok ani aplikacja Mateckiego, to są statystyki firm.
Bardzo proszę państwa o ciszę. Panie pośle Czarnek, za chwilę będzie pan szyją głowy państwa. Nie przystoi. Nie przystoi.
Ale panie marszałku, ładnie śpiewają.
Ładnie śpiewają, to są w ogóle ludzie wielu talentów.
Ładnie śpiewają.
Ale czy wymieniłby pan dobre rzeczy, które zrobiła ta koalicja rządząca?
Wie pan, ja panu powiem uczciwie, naprawdę wysilam w tej chwili umysł, ale nie daję rady. No.
Gdybyśmy chociaż w połowie tak dobrze opowiadali, ile zrobiliśmy, wygrywalibyśmy kolejne wybory. Gdyby PiS choćby w 1/3 robił tyle, ile opowiadał, to Polska byłaby krajem miodem i mlekiem płynącym i potęgą światową i europejską.
Większa ilość opieki psychiatrycznej, psychologicznej w szkołach jest właśnie taką historią. Jakby nas w tym rządzie nie było, to by tego nie było. A ponieważ jesteśmy, to wierzymy w to, że to będzie, wprowadzamy to i wprowadzimy jeszcze wiele innych spraw. Po to jesteśmy w tym rządzie. I tyle.
Wszystko? Fajni byliście dzisiaj. Dziękujemy serdecznie.
Tak.
Panie prezydencie, jeszcze informacja sprzed chwili. Będę konsekwentny, bo wczoraj pytałem o sytuację w polskiej piłce, a jest news taki, że Michał Probierz rezygnuje ze stanowiska.
No to rzeczywiście od ściany do ściany się obijamy. Od poważnych spraw do... Nie no, przepraszam, też poważnych spraw. No tak.
Tak jest. Michał Probierz rezygnuje z funkcji selekcjonera reprezentacji. Czy to jest jakaś nadzieja dla naszej piłki? Coś się może pana zdaniem zmienić na lepsze?
Pan redaktor oczekuje ode mnie zabawnej odpowiedzi czy poważnej odpowiedzi?